Czy wiesz, co to jest głód? Czy to to uczucie, które czujesz zawsze, kiedy wracasz z pracy, szkoły, uczelni?
Żabciu! Wróciłem! Co dzisiaj jemy?
Czy wiesz, co to jest samotność? Czy myślisz, że to to, kiedy wchodzisz na Facebooka, a tam nie masz żadnych nowych wiadomości? Czy wiesz, co to jest bezdomność? Nie no, bez przesady, skąd masz wiedzieć? Przecież ciebie to nie dotyczy. Straszliwie głodne, całkowicie samotne, prawdziwie bezdomne. Dzieci ulicy z Kenii. To właśnie na nie będziemy zbierać pieniądze podczas tegorocznej akcji Pocztówka z Kenii. Za drobne wsparcie finansowe otrzymasz wspaniały prezent. Pocztówkę z Kenii. Wystarczy, że przeznaczysz na ośrodek resocjalizacyjny w Kibiko minimum 10 zł. Pieniądze przelej na konto misjonarzy Kombonianów. W tytule wpisz Pocztówka z Kenii. Teraz wystarczy wysłać jedynie maila na adres pocztowkazkenii@gmail.com, podając w treści imię, nazwisko oraz adres. Później pozostaje jedynie czekać. Twój gest, twoja pocztówka.